Ale te drobne zadania, które takie cieszą te społeczności lokalne i na pewno będą, będą ważnym uzupełnieniem tych ofert, które Państwo realizujecie w swoich gminach, w swoich miejscowościach. Mnie to osobiście bardzo cieszy i jestem przekonany, że ten dobry pomysł tutaj ze strony Urzędu Marszałkowskiego będzie się rozwijał. Te projekty to są takie projekty, których będzie widać, będzie, będą one służyły naszym społecznościom i bardzo się cieszę i za tą inicjatywę, i za tą chęć też wyszukania własnych środków, za ten montaż finansowy wspólny. Bardzo Państwu dziękuję i cieszę się, że mogłem tutaj dzisiaj z Państwem być, poznać, bo to jednak trzeba rozmawiać z naszymi przedstawicielami, poznawać problemy każdego powiatu, jednego, drugiego czy trzeciego, jest ich szesnaście w skali województwa, więc tych potrzeb jest dużo, dużo, dużo więcej.